Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, to jest Kazik Staszewski. <laughs> A ja się nazywam Mariusz Staniszewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Rock'n'rollowcy to trochę inny typ ludzi, typ ludzi, do których należy przykładać trochę inną miarę. No wiadomo, życie w trasie, życie na koncertach, życie wieczorne. I, i Kazik Staszewski trochę przegiął na koncercie w Zielonej Górze. No cóż, wyszedł na scenę niedysponowany. Widzowie, publiczność była zdegustowana tym, że bełkotał, nie był w stanie śpiewać. Część wychodziła zawiedziona. No cóż, nie po to się idzie na koncert, żeby widzieć jakiegoś nie do końca dysponowanego, niedysponowanego czy całkiem niedysponowanego artystę. Ale Kazik Staszewski za swoje, za swój wybryk, za swoje wystąpienie przeprosił, zamieścił taki wpis. Chciałbym złożyć serdeczne przeprosiny za moją wczorajszą niedyspozycję, która uniemożliwiła mi wykonanie występu na odpowiednim poziomie. Biorę za to pełną odpowiedzialność. W trosce o moje zdrowie, cytat, ratować się przed kowidem oraz dokuczliwym bólem brzucha, sięgnąłem po środki, które, jak się okazało, w połączeniu z, no, ze środkami wyskokowymi zadziałały zupełnie odwrotnie od zamierzonego. Z marnym skutkiem. Była to poważna lekkomyślność, za którą szczerze żałuję. Przepraszam wszystkich, którzy przyszli i oczekiwali normalnego występu. Wypada mi tylko wyrazić głęboki żal, lecz, takie, lecz także zwrócić koszty tym, którzy byli obecni i zostali zawiedzeni moją postawą. Przepraszam również kolegów zespołu i całą ekipę za dyskomfort oraz wstyd, którego musieli doświadczyć podczas prawie trzygodzinnej obecności na scenie. To Kazik Staszewski, który no, bierze pełną odpowiedzialność za to, co się stało i będzie zwracał bilety. Trzeba przyznać, że oczywiście nie można pochwalać zachowania człowieka, który no, niedysponowany wchodzi na scenę i, i, i zawodzi ludzi, którzy zapłacili za bilety, ale, odpowie, ale tutaj pełna odpowiedzialność. Kazik mówi, że pisze, że y, ograniczy koncerty, że sto pięć koncertów rocznie to za dużo, w związku z tym ograniczy swoją działalność, żeby tego rodzaju akcje się nie powtarzały. To nie jest pierwszy przypadek taki. Ten gentleman, popatrzmy, też go pewnie, pewnie Państwo dobrze znacie, czyli Muniek Staszczyk. Parę lat temu, dokładnie dziesięć lat temu, również wyszedł na scenę w, no, niedysponowany. Było to z okazji, na koncercie z okazji, z okazji Dni Pszowa. Muzyk był tam w stanie kompletnego upojenia, ale cóż, dostał pieniądze od magistratu tamtejszego. Wówczas była to gaża około dwadzieścia tysięcy złotych i zdecydował, że odda te pieniądze, co więcej, przeprosił oczywiście swoich fanów i Poprosił też o to, żeby mógł zagrać tam jeszcze raz dla tych, którzy przyszli za darmo, co też się zdaje się wydarzyło. W związku z tym no, był błąd, była wina, ale była też, było też przeprosiny i zadośćuczynienie. To jest bardzo niebezpieczny precedens, który, który robią, który zrobili Muniek Staszczyk i Kazik Staszewski, ponieważ publicznie po pierwsze przyznali się do błędu, a po drugie postanowili zadośćuczynić. Albo przynajmniej przeprosić i no, oddać pieniądze, czyli oddać to, co niesłusznie im się należało. Gdyby taka postawa dotyczyła polityków, to byłoby inaczej. A przecież mówimy o człowieku, o Muńku Staszczyku, który w ramach tuż po katastrofie polskiego F szesnaście podczas pokazu w Radomiu tak śpiewał w przypływie jakiejś, jakichś silnych emocji. Pamiętamy wtedy, że część polityków oraz komentatorów no, mówiła, że major, który wówczas zginął podczas pokazu, to nie jest żaden bohater, ani, ani świetny pilot, tylko ofiara, która zniszczyła sprzęt warty miliony. I tak między, między innymi mówił Robert Biedroń i Kazik w, w reakcji zaśpiewał mu tak.
Wobec e, ogromu ohydy i wprost e, niepojętego szamba jestem zmuszony powtórzyć piosenkę pewnego ongiś popularnego trochę wykonawcy estradowego. Będziesz wisiał, Biedroń, ty kurwo ja, za to, że naszych pilotów obrażasz. Będziesz wisiał, Biedroń, za to, co zrobiłeś, że majora naszego obraziłeś.
No cóż, no i to jest właśnie, możemy się zrzymać na to, możemy się obrażać, możemy się wzruszać, że no, taki poziom, prawda, tutaj piosenki, taki poziom komentarza politycznego, a jednak stać go było na to, aby publicznie stawić czoła oskarżeniom czy, czy swoim, swojej winie, swoim przewinieniom i za to przeprosić. A gdybyśmy takie same kryteria przystawili na przykład do polityków, to co by się działo? Co by się działo na przykład z politykiem, który mówi coś takiego?
sto konkretów było na sto procent władzy. Ja dostałem trzydzieści procent.
Czyli na te cztery lata.
Nie. Ja nie dostałem stu procent głosów.
A, okej.
Nie, no jasne.
Wiecie,
Tak naprawdę
No ale,
słuchajcie, bo, bo
pan te wybory przegrał.
ale to jest taka gwiazdka na
znaczy nie,
Parlamentarne, no.
recepcie.
nie, nie byłem zwycięzcą tych wyborów.
Tak, nie był pan zwycięzcą.
Byłem drugi na podium.
Tak.
Tak. Ja czy my?
Dobra, jeszcze mówimy, jeszcze mówimy.
Ja i mo- nie mówię do was, bo nie, ja nie mówię do, nie, ale ja mówię do tych wszystkich, którzy głosowali piętnastego października. Chciałbym, okej, wy oczekujecie ode mnie, żebym ja przestał, yy, yy, żebym spojrzał w, w lustro bardzo krytycznie i, i, i tak szczerze siebie ocenił. Ale chciałbym, żeby wszyscy ci, którzy mówią, daliśmy tobie zwycięstwo, a ty to zmarnowałeś, tak niewiele zrobiłeś, to chcę powiedzieć, nie, nie daliście mi zwycięstwa.
Mhm.
Dostaliśmy niecałe trzydzieści jeden procent głosów. Mam jedną trzecią, jedną trzecią zrealizowałem.
Taki jest teraz przekaz dnia?
O, będzie tutaj przed
Sam to wymyśliłem.
Czyli to jest naprawdę...
chwilą.
Sam to wymyśliłem.
Ale teraz czy wcześniej?
Nie, wczoraj w Piotrkowie...
Ale pan powiedział w Piotrkowie, Polska jest stworzona do rzeczy wielkich, bo to jest, to, to jest trumpowe takie.
Przy... Tak.
Czy pan idzie w taką retorykę?
No ale może to jest dobre w sensie przekazu.
Bo jak ja słyszę coś takiego, to ja bym chciał dużo mniejszy kaliber solidnych rzeczy. Takich chociażby jak... Dos...
Ciepła woda w kranie, nie?
Już niech pan do tego nie wraca, to już
Czy,
Ale to pan wrócił.
demagogia.
czy ja mogę, panowie?
Ja bym chciał powiedzieć o tym, że młodzi ludzie, do których Piotr należy, ja już mniej, chcą widzieć próbę realizacji, jakiś rodzaj energii, a nie rodzaj marazmu.
Coraz też mniej.
I jak pan będzie żonglował tymi cyframi, to oni będą to traktowali jako porażkę. Dlatego uważam, że ten komunikat nie do końca jest skuteczny, panie premierze.
A gdyby przyłożyć te same kryteria, które pokazał Kazik Staszewski czy Muniek Staszczyk do Donalda Tuska, to co by było? Okazałoby się, Donald, to w takim razie oddaj siedemdziesiąt procent swoich dochodów, swojego uposażenia. Oddaj siedemdziesiąt procent za przejazdy limuzyną, za przeloty helikopterem do domu i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie niebezpieczeństwo, jakie Kazik Staszewski, a wcześniej Muniek Staszczyk wprowadza do polskiej debaty takiej publicznej. Przecież no jak to znieść? Jak znieść sytuację, w której minister czy szef rządu mówi, dostałem tylko trzydzieści procent, w związku z tym moja odpowiedzialność jest tylko trzydziestoprocentowa. Nie jest stuprocentowa. Kazik Staszewski też nie dostał całej garzy z tego, z tego koncertu, a jednak oddaje wszystko. Nie wszyscy fani kultu wyszli z koncertu, a jednak oddaje wszystkim, ponieważ wszyscy mają prawo czuć się zawiedzeni. Wszyscy mają prawo czuć się zawiedzeni Donaldem Tuskiem. W związku z tym, jeżeli nie potrafisz, to oddaj władzę <laughs> albo oddaj uposażenie. Tak to, tak to powinno wyglądać. To, jest, to nie dotyczy zresztą tylko jego. No, zwróćmy uwagę, nie wiem, minister Leszczyna, która miała złot, czarodziejską różdżką yy, uzdrowić służbę zdrowia, a, jest, a spowodowała, że służba zdrowia jest w zapaści. To oddaj wszystkie te pieniądze. Albo na przykład, no nie wiem, minister Domański, który nie panuje nad finansami publicznymi, no to zrezygnuj, to oddaj pieniądze.
To jest właśnie niesamowite, że standardy znacznie wyższe um, ustalają ci dwaj panowie, ci dwaj panowie, którzy, o, ten pan i ten pan, którzy wiedzą doskonale, że oni żyją z tego, że fani mają ich kochać, a nie mają ich, ani się mają z nich naśmiewać. To oni nie mogą zrobić swoich fanów w konia. Po prostu następnym razem ci fani nie przyjdą. Politycy, zwłaszcza ci, którzy obecnie rządzą, doskonale wiedzą, że oni mogą swoich wyborców robić w konia, a tamci jeszcze będą mówić, tak, rób mnie bardziej w konia, rób mnie bardziej w konia, kłam mi, kłam mi, ponieważ ja uwielbiam słuchać to, te kłamstwa. Mów mi te kłamstwa, tak, to inna piosenka, yy, słodkie kłamstwa, chcę ich słuchać. I to jest właśnie ten, ta, ta różnica. Ludzie, którzy jedni i drudzy żyją z publiczności, jedni i drudzy żyją z takiej sympatii społecznej, a jednak rock'n'rollowcy, z których się śmiejemy, zachowują się przyzwoicie, a politycy, od których czegoś wymagamy, zachowują się znacznie, znacznie gorzej. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Dzisiaj króciutko. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do podbijania filmu, jeżeli Państwo mogą i mają taką funkcję, i do czytania dobitnie kropka p l, ponieważ jest tam dużo ciekawych materiałów, do których, do których zapoznania się, z którymi do, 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 do zapoznania się z nimi serdecznie zachęcam. Dziękuję i do zobaczenia.